Witajcie, kochani. Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj, ponieważ zbliżają się święta wielkanocne, z takim filmikiem, w jaki sposób ja sieję rzeżuchę. I to będzie jeden taki klasyczny sposób, w którym po prostu sieję ją w doniczce z ziemią. Mam tutaj już, słuchajcie, namoczone. Wczoraj sobie namoczyłam, taka galaretka powstała, nasionka rzeżuszki. One już troszkę zaczęły kiełkować, tam widać niektóre, że już zaczęły kiełkować. Tak, ładnie to pachnie, znaczy ja lubię ten zapach akurat. I kojarzy mi się właśnie dobrze ze świętami wielkanocnymi, bo jednak jakby nie było, w ciągu roku nie jemy rzeżuchy <laughs> zbyt często, a właściwie w ogóle nie jemy rzeżuchy. No to jest właśnie, rzeżucha to jest kiełek. E, więc taka, a jednak kiełki mają najwięcej w sobie tych wartości odżywczych, to jest najbardziej pożywne e, e, jedzenie, po prostu. Żywność, o tak. Słuchajcie, a drugi sposób to będzie taki, że e, mam tutaj jajko e, styropianowe. Akurat wzięłam takie małe, bo ja chcę zrobić taką próbę, bo nie wiem, jak to wyjdzie, bo jeszcze tego nie robiłam akurat, to jest nowe. I słuchajcie, bo zauważyłam to w jakiejś telewizji śniadaniowej, która zwykle rano sobie tutaj u mnie plumka i ja tam sobie, wiecie, coś robię w domu, krzątam się, ogarniam sobie różne rzeczy i po prostu słucham i jak mnie coś zainteresuje, to wówczas patrzę. I właśnie to mnie zainteresowało, w jaki sposób to zrobić, aby rzeżucha sobie tak ładnie obrosła to jajeczko. I no, trzeba mieć jakąś podstawkę. Ja mam, słuchajcie, ponieważ to jest małe jajeczko, to ja mam taki drewniany e, e, kieliszek na jajeczko. E, I e, polega to na tym, że trzeba mieć waciki e, bawełniane, wodę, tak, mam tu w miseczce wodę i nasionka rzeżuszki. No i właśnie to jajo i podstaweczkę jakąś. I teraz tak, moczymy waciki w wodzie. Ja troszkę sobie to, ten wacik troszkę sobie wycisnę i oklejamy jajo tymi mokrymi wacikami. No i teraz tak, tak dookoła, żeby było ładnie, wiecie, pokryte wacikami. Jestem ciekawa właśnie, jak to, słuchajcie, czy to się dobrze przyklei, bo jeszcze tego nie robiłam. No, fajnie nawet się trzyma. O.
No i tak do tego poziomu jakby tak, tak oklejamy to, żeby później, słuchajcie, można było to wstawić o w ten sposób. Czyli u mnie tutaj aż dotąd jest akurat. Biorę sobie kolejny wacik. W sumie można to całe nawet okleić, ale dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Można zmienić po prostu podstawkę, no nie? Zrobić sobie jakąś inną i e, okleić rzeżuszką, nasionkami rzeżuszki do um, poziomu um, jakby tak, tak jak będzie stało sobie to, w zależności od tego, w czym będzie stało to jajeczko. E, I zaraz Wam pokażę, co trzeba dalej zrobić. E, w telewizji <laughs> śniadaniowej polecali, żeby wziąć teraz po oklejeniu jaja zmoczonymi wacikami. Należy wziąć w dłoń rzeżuchę i ją w ten sposób naklejać. Natomiast ja pomyślałam, że sobie położę, wysypię nasionka na talerzyk i spróbuję po prostu takim sposobem okleić jajeczko. O, zobaczcie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I to są suche nasiona, to nie są nasiona namoczone, to są suche nasiona, które ja teraz nanoszę na jajeczko. O, w ten sposób. Ojojoj, zostaje mi też na rękach, ale to nie szkodzi. O, zostało mi sporo na rękach teraz. Okej, zaraz coś z tym zrobimy. <laughs> Ojejku, dobra. Hmm. Co by tu zrobić z tym teraz? Spróbuję to, e, słuchajcie, mm, sobie, o, może wacikiem zdjąć z dłoni, bo szkoda nasionek. A nasiona wcale nie są takie tanie. Za, słuchajcie, pięć gram nasion kupiłam e, je w jakimś sklepie mm, warzyw, z warzywkami i owocami w warzywniaku. E, Dwa złote zapłaciłam za um, pięć gram nasion. No to jednak sporo, kupiłam e, pięć opakowań. E, może zmoczę ten wacik. No jak mi zostanie w wodzie, to nie przeszkadza, bo to się namoczy. Ja sobie to trochę później przecedzę i sobie wysieję tak czy siak. Natomiast nie sądziłam, że to będzie tak się lepiło do rąk, bo jeszcze tego właśnie nie robiłam wcześniej. No w każdym razie polega to na tym, żeby to tak fajnie sobie okleić.
Jajo. Czekajcie, ja sobie pozbędę się tych nasionek. Trochę może tutaj sobie zmoczę to jajo. Bardziej te nasiona. No i wiecie, to jest po prostu um, na tym jajeczku będzie to wyglądało, myślę, ładnie. Później efekt Wam pokażę, jak mi to już urośnie. I po takim właśnie oklejeniu tego jaja stawia się je w ten sposób. No i trzeba to zwilżać wodą, tak, żeby, żeby one sobie po prostu kiełkowały. I ponoć taki sposób na watę, czyli tutaj akurat mam waciki, jest najszybszy, jeżeli chodzi o kiełkowanie. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo ja dzisiaj um, sobie też wysieję do ziemi. Zaraz Wam pokażę zresztą, jak to robię. E, I, um, i tak, słuchajcie, i to trzeba nawilżać. E, Ja sobie to później dokończę, żeby to było bardziej, wiecie, dokładnie oklejone tymi nasionkami, tylko jeszcze muszę rozkminić, jak to zrobić. E, może łatwiej będzie, słuchajcie, kiedy zmoczycie wacik i z jednej strony, um, um, chociaż nie wiem, i z jednej strony po prostu nakleicie nasionka i wtedy dopiero na jajo, ale jeden wacik nachodzi na drugi, więc nie wiem, jak to, jak to później wyjdzie, jak to będzie kiełkowało, wiecie. Um, o co mi chodzi. Dobra, ja sobie te nasiona później pozbieram i po prostu dokończę sobie już sama to jajecz-, jajeczko. Chciałam po prostu zobaczyć, przetestować razem z Wami, jak to, jak to zrobić i później pokażę Wam efekt finalny, <laughs> jak już sobie wyrośnie, czyli pewnie już jakoś po świętach wielkanocnych. Dobra, słuchajcie, teraz e, mamy doniczkę, oczywiście z dziurkami, aby był przepływ powietrza i e, wody, żeby ziemia mogła oddychać e, i żeby zachowała jakby swoją, że tak powiem, świeżość, żeby po prostu nie spleśniała. E, bo jak spleśnieje, no to już kicha, bo już kiełki się nie nadadzą do jedzenia po prostu. Ja mam tutaj ziemię. Wsypuję ziemię do doniczki. To taka brudna robota, <laughs> ale mi to nie przeszkadza. Ja bardzo lubię e, sadzić kwiaty, przesadzać kwiaty. W ogóle uwielbiam kwiaty i doniczkowe, i cięte, i takie, wiecie, prace na działce. E, co prawda sama nie mam działki, ale mm, kiedy jestem u moich rodziców, e, to czasami zdarza się właśnie, że coś tam trzeba pomóc rodzicom na działce, to, to, to chętnie to robię.
Także i, i nie używam rękawic. No, chyba że chodzi o zbieranie truskawek, to wtedy, e, wtedy lubię użyć jednak rękawic, bo dłonie są bardzo brudne i um, po prostu są czerwone od soku truskawkowego. A dzisiaj tylko siejemy rzeżuszkę. <laughs> I słuchajcie, no ja mam tutaj tą namoczoną rzeżuchę, którą wczoraj sobie namoczyłam i ja ją tutaj po prostu sunę. O, taki glutek do donicy i ona sobie tutaj ją troszkę spróbuję rozprowadzić i tutaj będzie sobie kiełkowało. I słuchajcie, nie polecam wystawiać tego na balkon, <laughs> dlatego, bo przylecą e, Wam na balkon jakieś ptaszki i po prostu to zjedzą. Um, bo to jest rarytas, że tak powiem. Jeszcze takie namoczone, super dla ptaszków. Więc ja zostawiam to w domu, po prostu na parapecie i też oczywiście trzeba to podlewać. Ja za chwilę też to podleję. U mnie to tak wygląda. I też pokażę Wam efekt, jak już sobie wykiełkuje, jak już sobie urośnie. Tak, jedno tak wygląda, drugie tak wygląda. No i cóż, i to wszystko, co chciałam Wam teraz powiedzieć um, na temat tego, jak też wprowadzić sobie taki, taką atmosferę świąteczną do domu, um, bo jednak zapach tej rzeżuchy i w ogóle ta rzeżucha na kanapkach później, mi się to kojarzy z dzieciństwem, zawsze u nas była rzeżucha <laughs> na święta i taka kanapka z masłem, z rzeżuszką, z jakąś, wiecie, wędlinką czy serem żółtym, mm, pycha, czy nawet z samą rzeżuchą, rewelacja. O, tu mi się jeszcze przykleja do, do dłoni, także żegnam się z Wami. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmiku.